Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj skromnie, łączny wydatek dwadzieścia złotych i mamy szybkie pięćdziesiąt z numerem dziewięćdziesiąt dwa, owocową eksplozję z numerem trzydzieści siedem i szczęśliwe linie z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć i krzyżówkę oczywiście z numerem osiemnaście. W krzyżówce jak na razie jedno słowo w pierwszej neon i chyba, aha, tu koala w ostatniej. Po jednym słowie, w bonusie jedno, <laughs> jedna tylko <clears throat> litereczka. Także wkład dwadzieścia złotych. Muszę zastopować, bo ostatnio kiepsko idzie, także nie ma co szaleć. No to szukamy tego pięćdziesiątki, tej pięćdziesiątki. cztery, dwa, pięćset. pięćset po raz drugi. pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych. dwa, cztery i, i w bonusie sztabka. P. Czyli, czyli, czyli B J. Nie ma. Dobra, zaczynamy linię. Na razie nic tu się nie utworzyło. Szukamy kwiatuszka. Tu jest kwiatuszek i tutaj. Dobra. I garnek. Garnek, garnek, gdzie tu jest garnek? I to by było na tyle. Mamy ananasa. Na tyle. Gwiazdę. Aj. Tutaj jest gwiazda. I koniec. Ok. Truskawa. Truskawek. Tu mamy wysyp. Właśnie. Muszę zamrozić, bo nie idzie przejeść. <clears throat> Nie, to tu jest, dobra. Teraz gruszka. Mhm, się już klaruje tu wszystko. Gruszka nie ma. Sące, sące. Gdzieś było tu. I tu.
Korona. Korony tu jest. Dobra. Dzwonek. Dzwonek. Śliwki nie ma. I serducho, mhm, które nic nie daje. Dobra. Czyli druga pusta. No to lecimy z tą, jakby to powiedzieć, owocową. I mamy winogrono. Winogrono tutaj jeszcze jest. Gruszka. Gruszka, gruszka i pietruszka. Gruszka. No, tu jeszcze było winogrono. I to by było na tyle. Borówki. No, borówki są, ale na tyle. Brzoskwinia. Brzoskwinia. Gdzie mamy brzoskwinie? Tu, tu i tu, i tu. Taj. I teraz mamy o tak, kiwi, no i arbuz. Arbuz. I co będzie? Kokos? Jabłko. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm, czyli mhm, mhm, przegrana. <laughs> Ajej. No co zrobić? No to w krzyżówce może coś na zakończenie drapańska. Teraz podciągniemy bonus trochę pewno. I, i co? Mamy Nysa, ale to jest pierwsze słowo dopiero w tej drugiej.
I to by było na tyle. P, P, P. No nie ma. Dzisiaj znowu chłodniej. Wczoraj upał taki, burze przeszły, wreszcie popadało. A dzisiaj chłodno, rano mgła. Teraz się zaczyna rozpogadzać. <clears throat> I zobaczymy. I, i, i. I co, i co. I nic, i nic. I nic, i nic. I, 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 i. Tu jest drugie słowo. Olimpia. To by było na tyle. F, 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 F. Czy mamy gdzieś tu F? Nie widzę. Tutaj jest i tu, ale to nam nic nie przynosi. A tutaj F chyba nie ma. No nie ma. No ostatnie trzy. B. B i też. Hmm. Hmm, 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 hmm. Czyli nie ma nic. T, T. T. Gdzieś tam powinno się ułożyć jakieś. Gdzieś chyba brakowało mi T, ale nie wiem w której. Zaraz zobaczymy. Tu, o właśnie. H, K i Nysa to jest drugie. Drugie. T i tutaj. I to na tyle. W by się przydało, ale, ale jest C. C. Mnich, czyli drugie. I na tym zakończymy. Będą po dwa. Jak to zawsze bywa, nie? Pla, pla, pla. C, C, C. I, i po ptoszniku. I po ptosznikach. Trzy. Stuwa. R. C. Dziękujemy za uwagę. <laughs> W dzisiejszym odcinku sponsorem głównym był Jacek sześćdziesiąt sześć. Zasiliłem, zasiliłem lotto o dwadzieścia złotych. Także na dwadzieścia wydane, dwadzieścia przegrane. Sponsor główny Lotto. <clears throat> I tak to wygląda. No dobra, znowu zera. No nic nie zrobimy. Takie są zdrapki. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. No i co, widzimy się jutro nie, bo jutro jest Boże Ciało. W piątek nie wiem. W sobotę też nie, bo jedziemy na Dzień Dziecka do Poznania. I w niedzielę też nie, no to nie wiem. Albo w piątek, a może z Basią jakieś zrobimy wieczorne drapanie w Poznaniu. W Poznaniu. Z Poznania kupimy zdrapki i w sobotę nagramy. Czy tak byście chcieli takie zdrapki z Poznania? W sobotę z Basią byśmy drapnęli. Piszcie w komentarzach. Dobra. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć.